Witam, witam, witam. W dniu 48? 8 otwierania skrzyneczek aż do rękawiczek. Czy dzisiaj znowu dostaniemy niebieskiego skina? Tak w sumie patrzę, że tak te trzy skiny, ten rewolwer, UMP i CZ, takie pomarańczowe są. Ale rewolwer głównie przez rękojeść. Rękojeść? O, nieważne. Ale czy może dzisiaj, może chociaż coś? Pomarańczowy, ale Negewik. Ogólnie jest to fajny skin. Taki przypominający CS 1.6. Ale niestety w słabej jakości. Jakby był w ogóle w jakimś minimal wear, w lekkim zużyciu, to byłby bardzo fajny. A jest w jakości. To jest lekkie? To jest lekkie. Czekajcie. A, to jest lekkie zużycie. To ja nie wiem, jak musi po testach, nie wiem, zaprawiona w walkach wyglądać. No cóż, nie udało się. Spróbujemy ponownie jutro. Może dzisiaj chociaż coś nie tak w plecy będziemy. A wam dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. Pa, pa! O, nie zatrzymałem. Pa, pa!